Squid Game, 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 game. Lalka patrzy się, idź na zielone, stój na czerwone.
Eee, ale fajnie się spało, ale wiecie co? Zgłodniałem. Ej, tak mega mocno mi się chce jeść w nocy i wiecie, jak głód przyjdzie, to trzeba iść coś wszamać. Wiecie co? Od razu nawet się nie ubieram, idziemy po prostu coś zjeść. Na dole mam takie fajne jedzonko, zobaczycie, co ja jem, teraz wam pokażę. Patrzcie na to, jaki wielki kurcza! E, zaraz, zaraz. Ej, zaraz, zaraz. Było tutaj jedzenie, był kurczak, ale puste. Ej, mój talerz jest pusty. Przecież miałem tu dużo jedzenia, był kurczak, było picie, ale nie ma nic. Ej, czemu moje jedzenie zniknęło? Jak to? Przecież jedzenie samo nie znika. Halo, kto mi zjadł jedzenie? Halo, jest noc, patrzcie, mamy teraz noc na Smilandii. Jest gdzieś godzina, no po północy, jest księżyc. Kto mi zjadł jedzenie? Przecież tutaj, no, miałem żarcie. Dobra, wiecie co? Wystawię jeszcze raz to jedzenie, w lodówce mam kolejne. O, patrzcie, ile mam żarcia. Wezmę sobie parówki, wezmę sobie tort, cukierki, ciastka, o, let's go i pizzę. To ja lubię jeść w nocy. Zobaczcie, wezmę, weźmiemy sobie do ekwipunku. Ej, postawię tutaj jedno. Ups, czekaj, coś mi tu, ej, źle. Dobra, to postawimy sobie drugie tutaj, ciastka plus pizzę i cukierki. Patrzcie, i jeszcze ciasto tu, to, o, to jest moja wyżerka. Dobra, ale czekajcie, wiecie co? Ktoś mi zabrał jedzenie to wcześniejsze. Ja tutaj miałem postawione też jedzenie i mi zabrali. Pójdę na razie do góry, poczekajcie, tutaj jest jedzenie, dobra. Ja idę do góry, do pokoju. Pójdziemy teraz, że będę udawał, że niby śpię, okej, że niby zasnąłem, czekajcie. O, weźmy tutaj i... O, jak fajnie śpię, jak fajnie śpię, tak naprawdę to udaję. Ej, dobra, czekaj, czekaj, czy ktoś tutaj idzie? Popatrzmy, popatrzmy, czy ktoś tu do mnie idzie. Ja sobie śpię, fajnie sobie śpię. Ty, no nikogo nie ma, dobra. Zejdźmy teraz na dół, zobaczmy, czy jest jedzenie. Dobra, idziemy szybko, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Szybko zobaczyć, czy jest jedzenie. Zobaczmy, czy ktoś mi go zabrał i... Znikło! No kto mi zjada jedzenie? Ej, zaraz, nie ma żarcia! No pusty talerz, no ej, halo! No było, przecież dałem tu pizzę, tu była pizza, tu było cukierki, tu było ciastka, no nie ma. Kto mi to bierze? Ej, ej, kto mnie tu prankuje? Halo, ktoś mi zabiera. Patty, to ty? Patrycja? Nie no, Patty nie ma w domu. Nie no, Patty dzisiaj nie ma na Minecrafcie, nie, to nie ona, przecież jej nie ma, przecież ja bym to słyszał, nie? Halo, jest tu ktoś? Może tu za drzewem ktoś się ukrywa? Halo, kto mi kradnie jedzenie? Przecież jestem głodny, to jest moje jedzenie, proszę mi nie kradnąć. Ty, no nikogo nie ma. Ej, mega dziwne, dlatego, że nikogo nie widzę po prostu, ty. Dobra, mega dziwna sprawa, kto mi kradnie żarcie? Hmm, ale on jest szybki. Dobra, wiecie co? Postawię jeszcze raz i zrobię coś innego. Wezmę teraz sobie burgera, wezmę sobie to, zupę postawię, pączki, okej, postawię nawet takie rzeczy, zupę w nocy, fuj, zupa grzybowa, zobaczcie, o, taka serowa, grzybowa, u, ja tego nie lubię. Wezmę sobie tu hamburgera, o to lubię, wezmę sobie pączki, zobaczymy, czy on zje taką zupę grzybową I na przykład takie rzeczy. A ja sobie pójdę na przykład o tu do toalety, schowam się w toalecie. Okej, dobra, że niby poszedłem. Na razie się tu chowamy. Skradamy. Zobaczymy, czy ktoś tutaj podejdzie. Na razie... O! Coś tam słyszałem, puknięcie jakieś. Teraz szybko, szybko, biegniemy, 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 biegniemy. Szybko, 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 szybko. No co jest? Nie masz dar... No zaraz, kto mi kradnie żarcie? Nie, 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 no tak być nie może. Czekajcie, drzwi są otwarte. Ej, zaraz, zaraz, ktoś tutaj szedł. <gasps> To pewnie Livia, to ona! Dobra, idziemy szybko do niej, dobra, muszę zobaczyć, to ona mi kradnie jedzenie? Serio? No moja koleżanka właśnie? Ej, no, ona tutaj mieszka na mojej wiosce. Livia, czemu mi kradniesz? Ej, ona też nie ma żarcia. Livia, halo! Gdzie ona jest?
Co? Tu jestem.
Ej, czemu... Wie...
Oglądamy film.
Przyłapałem was! Kradniecie mi żarcie! Jedzenie mi... No jedzenie mi ktoś kradnie...
Przecież my ciągle tutaj byłyśmy i oglądałyśmy film, o co ci chodzi? Weź ty się ubierz.
My mamy nocowankę.
Normalnie ktoś mi kradnie jedzenie. No to pokaż, a ty masz...
Ale to nie my.
A ty masz jedzenie? Zobacz, czy masz jedzenie. Masz?
No mam, przecież miałam całą miskę owoców na stole.
I co? Ej, nie ma...
Ej, gdzie moja miska owoców?
Normalnie ja tego nie wziąłem, ej. Co się dzieje z naszym jedzeniem?
Ej, to może ty wziąłeś nam tą miskę owoców?
Ej, dobra, teraz ty nas prankujesz, tak?
Nie, ja tego nie wziąłem. Ej, kto kradnie nam jedzenie? O co tu chodzi? Kto nam kradnie jedzenie? Właśnie to jest mega...
Ja nie wiem.
Jakiś złodziej jest na Smilandii?
No, to jest jakieś dziwne, bardzo dziwne. Kto może nam kradnąć żarcie? Ale skoro wy też nie macie... Teraz wiecie co? Może zróbmy jakąś pułapkę. Chodźcie do mnie, mam pomysł. Um, albo, albo nie, jeszcze inaczej.
No dobra.
Wiem, wiem, zamontujmy kamery. Musimy się dowiedzieć, kto kradnie nam jedzenie w nocy. Ja sobie normalnie poszedłem z, sobie zjeść, ja idę i normalnie mi zawinęło jedzenie.
O tak, super pomysł.
Zobaczcie, tutaj podejdziemy sobie, chodźmy. Ja wyłożę jedzenie, zobaczcie, dam teraz taką o świneczkę, dam teraz tutaj sobie postawię, patrzcie, jaka wielka.
Mmm,
<laughs> Dobra, i postawmy sobie.
Ej, niezła.
ale pycha!
Okej, lody sobie postawię, patrzcie, lody. I chodźcie teraz za mną, chodźcie, chodźcie. Idziemy do góry, idziemy do góry. Dobra, chodźcie i zaraz zbiegniemy szybko na dół. Dawajcie tutaj, no, no, stójcie.
No dobra.
Okej, trzy, dwa, jeden. Biegnijcie, dawaj, szybko, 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 szybko.
To pierwsze je lody!
Nie ma, znikła!
Co?
Normalnie, widzicie, ej.
Jak to? Co z tym jest?
Ej, co jest grane normalnie? Kto nam kradnie żarcie w nocy? Ja zaraz będę, ja zaraz jedzenie mi się skończy i będę mega głodny, a ja lubię jeść.
Ej, ja też już się robię powoli głodna.
<laughs> Smile Slow Team!
Ja też jestem głodna.
Let's go! SmileSlow Team dużo je. Wpadajcie widzowie i rośnijcie razem z nami SmileSlow Team na mój sklep, gdzie są fajne nowe lampki, które czekają na was wraz z Shibą. Lampki oczywiście zmieniają kolor, także wpadajcie na smileslow kropka p l i też pamiętajcie o mojej piosence, która będzie już za tydzień trailer dwudziestego ósmego marca, tak za tydzień w piątek, a później czwartego kwietnia już cała piosenka. Sprawdzajcie w Wyszukujcie SmileSlow Squid Game, to będzie moja nowa piosenka z okazji dwóch milionów subów. Dobra, a teraz, ej, kto nam kradnie jedzenie? Dosyć tego, dziewczyny, nie możemy pozwolić, żeby ktoś nam kradnął jedzenie. Więc ja mam pomysł, chodźcie za mną, tylko cicho, cicho.
No właśnie.
Idziemy teraz do mojej piwnicy. Chodźmy tutaj do piwnicy i mam taki jeden pewien pomysł.
A co zrobimy?
Ej, pierwsze zróbmy wyścig na łapeczkę w górę. O, kto będzie szybszy? Widzowie, klikajcie łapeczkę za trzy, a my biegniemy szybko do piwnicy po fajne rzeczy. Ja mówię trochę ciszej, żeby to ktoś tego nie usłyszał. Teraz wyścig za trzy, klikajcie łapeczki, dwa, kto zdąży, jeden, teraz! Szybko, szybko, biegniemy, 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 szybko, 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 szybko.
Dawaj.
Okej, jestem. Klikajcie łapeczki, a my mamy tutaj różne bronie i weźmy sobie kamery. Tutaj przyłapiemy tego właśnie gościa, kto to nam robi, za pomocą kamer. To są sekretne kamery, które podłączymy właśnie za pomocą monitora. Okej, weźmy to i zaraz zrobimy pułapki, ale to czekajcie. Pierwsze dowiedzmy się, kto to nam kradnie jedzenie. Chodźmy do góry.
No właśnie, to jest najważniejsze.
Zamontuję teraz tutaj jedną kamerę, tutaj w rogu, o tu w rogu, wezmę ją tutaj, będziemy mieć teraz podgląd i zobaczcie, za pomocą kamery widzę, widzisz, widzisz? I teraz widzę całą kuchnię i będę mógł widzieć, kto nam kradnie ze stołu.
No.
To jest genialne. Drugą, tak, tak, tutaj, tutaj jeszcze, okej, kamerę w lodówce, przed lodówką.
Ej, dawaj, zamontuj, zamontuj kamerę w lodówce.
Ale chociaż nie, z lodówki on nie kradnie, on tutaj kradnie.
Dawaj.
Dobra, okej, jedno mamy, dwie kamery już mam i trzecią może zrobimy, hmm, tutaj może przy telewizorze, czy on idzie gdzieś tutaj? A zobaczmy tutaj, trzy kamery wystarczą. Okej, już mamy trzy kamery, jedna tutaj, druga na środku i trzecia tam w rogu. Teraz weźmy, wystawmy jedzenie. Bierzemy jedzenie z lodówki, wystawimy je picie, płatki, owoce, wezmę sobie tak, placek jeszcze, zupę, okej, i kładziemy teraz, dobra, dużo rzeczy, żeby wiesz, że go zachęciło.
Ale nie wszystko.
Dajemy teraz zupę, okej, tutaj takie ciastka, płatki, zupa
Mm, ale to wszystko pięknie pachnie.
A mogę chociaż jedno ciastko?
mleczna. Nie, nie możecie, nie możecie, nie bierzcie to, to jest właśnie do jedzenia.
No weź, no.
Tutaj, o, właśnie jest takie fajne ciasto, tu zupa, i tu są właśnie płatki.
Dobra, chrupka wezmę.
Nie bierz, nie bierz, nie bierz, to jest dla nie, to jest takie fajne, wow, ja bym sobie sam zjadł.
Jednego wzięłam tylko.
Dobra, ale to nie bierzemy. Okej, idziemy teraz do góry, będziemy udawali, że śpimy. Idziemy teraz szybko, dobra, ale to i zobaczymy, kto to nam to kradnie, jestem mega ciekawy. Okej, chodźmy teraz na łóżko i udawajmy, że śpimy, dziewczyny. No, to łóżko jest za małe.
Dobra.
<laughs> Okej. Śpicie. Okej, dobra, dobra. I patrzę kamerę, uwaga, jedynkę wchodzę i patrzę, patrzę, patrzę. Okej, jest jedzenie, jest jedzenie. Patrzymy. Wchodzi, wchodzi, co to jest?
Ej, co to? Ej, co to jest?
Co to jest? Ej, zaraz, zaraz, tu jest jakiś straszne S C P. <gasps> Jak on wygląda?
Skąd on się tu wziął?
Ej, zaraz, zaraz, to on nam kradnie jedzenie, to on nam zjada żarcie. Jak się patrzy, jaką ma twarz.
O, S C P przychodzi tu po jedzenie?
Tak, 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 patrz, to on nam zjada swoją paszczą, nam zjada, jo, co jest grane, patrz, zjadł, wszystko wziął i idzie dalej. Patrzcie, przychodzi pokój i teraz jakby wychodzi, czekaj, idzie dalej do, do tego, do środka, o, i tam pokieruje się w lewo i wyszedł do garażu.
To był on, to zła postać S C P, już wszystko wiemy.
O nie.
To straszna postać S C P, musimy go złapać, zróbmy pułapkę na niego i go złapmy, rozwalmy go.
Tak.
Nie może nam kradnąć jedzenia, bo my będziemy...
No właśnie, to jest zabronione.
Nie możemy na to pozwolić.
Zawsze będziemy głodni i będzie nam burczało w brzuchu. Nie możemy na to pozwolić. Ja muszę jeść. Oj, spadło mi. <laughs> Ja muszę jeść. <laughs> Dobra, i moja lampka...
Ja też.
Moja lampka elegancko świeci. Dobra, wpadajcie, smileslow kropka p l, a my szybko, szybko teraz idziemy i mm, chodźmy do mojej piwnicy. W piwnicy mam różne pułapki, chodźmy tutaj, zejdźmy. I teraz w piwnicy możemy zabrać tutaj, patrzcie, w skrzynkach mam takie rzeczy. Weźmy bronię, jedną broń, trzecią, czwartą, piątą, okej, bierzmy to teraz, go walniemy z tej broni. E, zdajemy sobie tutaj i tutaj mam kolejne, patrzcie, weźcie sobie różne bronie. Będziemy go nawalali.
O, dobra, fajnie, ale wybór.
Tak, tak. Duży jest wybór i bierzemy teraz pułapki też. Musimy zrobić pułapki. Tu mamy kilofa, jednego, drugiego, tutaj jeszcze są łopaty. Okej, bierzemy to, dajmy sobie tutaj do środka i teraz dajmy kolce. Takie właśnie spajki, różne pułapki, e, gdzie, którymi ich złapiemy. Bear trapy i tak dalej. Dobra, bierzemy to wszystko, zobaczcie, o, elegancko. I teraz idziemy, chodźcie. Jeszcze wezmę sobie łopatę, dobra, to okej.
Dobra.
Mamy wszystkie rzeczy i teraz szybko biegniemy. Dobra, ej, czekaj, ja muszę jeszcze się ubrać. <laughs> Ja cały czas biegam na tej...
No właśnie.
Ja cały czas biegam na mojej klacie. <laughs> A fajne mam mięśnie? Fajne? Fajne mam mięśnie?
Fajne.
Ale z ciebie jest mięśniak, wow.
Normalnie mięśniak, widzowie. Jak oceniacie? Napiszcie w komentarzu.
Ej, weź on dziewczynę.
Ej, <laughs> napiszcie w komentarzu, widzowie, jak wam się podobają mięśnie od jeden do dziesięciu. Ja będę czytał komentarze. Czy ładne mam na plecach?
Dziesięć albo jedenaście.
O, koleżance się podoba. Podoba ci się? Podoba? A.
Jedenaście na dziesięć.
jedenaście, let's go. Ej, napiszcie, jak wam się podoba. Dobra, ja ćwiczyłem dużo. Okej, teraz chodźmy, postawmy tutaj pułapkę. Weźmy to, rozwalmy te dywany. Weźmy dywany, zbierzmy. Tu zrobimy teraz pułapkę taką. Tu musimy wykopać, to rozwalić drewno. Weźcie sikierki. E, tu musimy wykopać się w dół. Okej, kopiemy teraz w dół. I trzeba zrobić taką dziurę. E, sikierki potrzebujemy. O, daj sikierkę. I teraz możemy tą sikierką.
Masz?
Proszę.
Dawaj, dawaj, daj, dobra, bierzemy sikierkę i teraz tu zrobimy taką dziurę, tak żeby on wpadł do środka. Patrzcie, patrzcie, to będzie genialne. Tutaj zrobimy taką większą, teraz to. Patrzcie, rozglądajcie się, czy on nie idzie na lewo i prawo.
Dobra, ja patrzę.
Czy on nie idzie, no. Ja tu już kopię dziurę, dobra, taka wystarczy gdzieś. I teraz dajemy pułapki.
Na razie nie widać go.
Dobra, taka wystarczy. Weź tutaj daj teraz, żeby to postawić. Okej, i teraz damy takie y, kolce tutaj.
Dobra.
I teraz weź, wyjdź do góry. Ja postawię kolejne kolce. Dobra, to rozwalę.
Dobra.
Okej, rozwalam to teraz. Postawiam kolejne kolce i teraz ja wychodzę do góry. Czekaj, bo potrzebuję ziemię. Dobra, idziemy teraz do, ja do góry. I to rozwalamy. I postawiamy kolejnego kolca. Czekaj, uwaga, i postawiam. I czekaj, muszę postawić idealnie. I jest kolec, dobra, mamy. Okej. I teraz dajemy tak jakby dywan.
Uuu.
O, patrzcie, taką sztuczną, żeby on po prostu wpadł to, patrzcie.
To będzie genialna pułapka.
Ej, dobre.
Ale super pomysł.
I na to można da- dajcie mi dywan. Tylko uważajcie, nie wpadnijcie, dobra? Jest, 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 jak on tu wejdzie, to wpadnie na dół. Patrzcie, to jest sztuczna trawa. Tutaj na dole mamy dziurę. I on tu wpadnie.
Ej, ja bym się na to nabrała.
Jo, ale to jest sztuczne, co? <laughs> To jest bardzo kozacka pułapka.
No.
Teraz dajcie dywan jakiś, potrzebujemy dywan. Hmm, postawię tutaj, może zakryjemy troszeczkę dywanem, może gdzieś tak, o, nie, nie, nie w tą stronę, poczekaj, wezmę go. Dobra, zakryjmy dywanem, o coś tutaj, patrz, pół zakryłem dywanem, <laughs> haha, prawie nie widać. Ej, dajcie drugi dywan, potrzebujemy. Drugi dywan, to może dajmy tutaj, o tak jeden, elegancko, elegancko i drugi postaw jeszcze, no. Z tej strony trzeba postawić drugi dywan, dobrze, pół dywanami zakrywamy, a jak on tu wejdzie, to walnie na dół.
Trzymaj.
Jeszcze jeden dywan trzeba zakryć z tej strony, go trzeba zakryć. Dawaj, daj ten dywan. Dawaj, dawaj ten dywan, dobra.
Proszę.
I teraz trzeba postawić tutaj ten dywan. Uwaga, postawiłem teraz tu. Jest teraz zakryte, jak on tu wejdzie, to wpadnie. Jeszcze jeden potrzebujemy, jeszcze jeden, żeby zakryć to. To jeszcze trzeba zakryć, patrzcie, jak on tu wejdzie. Puu! Aż dywany na siebie nachodzą, nie? Dobra, jeszcze tutaj trzeba z tego strony. Oj, oj, trzeba, on się do góry dał.
Oj, nie tutaj!
Uważajcie, żeby nie wpaść, żeby nie wpaść. Dobra, czekaj, trzeba go postawić. Ajajaj, on stawia się u góry. Mamy problem, mamy problem, mamy problem. Czy chyba, że to rozwalę?
Musimy schować tą pułapkę.
Czekaj, to rozwalę, to rozwalę i teraz tu. Jest, dobra, jest, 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 mamy, mamy. Jak on tu wejdzie, to walnie się w dół. Teraz wystawmy jedzenie, dużo jedzenia teraz postawmy. Bierzemy tutaj, o, weźmy sobie kurczaka, postawmy chleb, hamburgera, hot dogi, znowu to samo. Dobra, po tutaj będą płatki. E, tutaj damy teraz mu hamburgera z hot dogami i chlebem. O, chleb w nocy to ludzie jedzą na kolację, nie? Chleb w, te, w sensie.
Ja lubię jeść kanapki z chlebka.
Ej, co się stało? O nie, coś jeszcze mi się rozwaliło. Najgorzej, serio. Jeszcze tu mi się rozwaliło. Dobra, i teraz damy hot doga, hamburgery. Dobra, jest jedzenie, jest jedzenie.
Tylko nie wpadnij!
Okej, uważajcie, uważajcie. Dobra, idziemy, idziemy do góry, idziemy do góry. Teraz na kamerach będziemy patrzyli, jak on wpadnie w pułapkę. Powinien dać radę. Chodźcie, będziemy udawać, że śpimy. Idziemy teraz tutaj, odpalamy kamera, monitor, bierzmy kamerę, dobra, i śpimy. Chodźcie, dziewczyny. Dobra, śpijcie, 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 odpalamy teraz kamery i patrzymy. Okej, jestem na kamerze, dywany są, dobra, elegancko są dywany. I teraz patrzymy, czy on przyjdzie. O, idzie, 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 patrzcie, idzie, idzie. To on, to on jest, to on, patrzcie, idzie do żarcia, idzie do żarcia. Tak, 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 wchodzi, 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 spadł, jest!
O nie, i co? Jest!
Wpadł, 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 let's go, let's go, da, szybko, szybko biegniemy, dawajcie, dziewczyny.
Udało się! Dawaj!
Szybko, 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 mamy go, mamy go, mamy go, mamy go, let's go, zapaliśmy go.
Pokonaliśmy go!
Jest nasz, ha, mamy cię, ty złodzieju, mamy cię. Teraz ściągamy te dywany, patrzcie, jest on.
Ej, jak skacze!
Jest on! Teraz wezmę te dywany, zbiorę, że mnie zjadł. Patrzcie, on normalnie, po, jak wygląda to S C P straszny. On trzyma normalnie swoją twarz, wchodzi to, o, o, on próbuje wyskoczyć. O, to go nie bije, ej, to go nie bije. O nie, o nie, on próbuje wyskoczyć. O, o, mamy problem, szybko, broniami, broniami, zanim wyskoczy, poważnie. Szybko, nawalajcie go, nawalajcie go, a masz, a masz, o nie, wyskakuje. O, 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 drada, dostaje, dostaje, dostaje. O nie, wyskoczył, uważajcie, uciekać, uciekać. Uciekaj, wyskoczył, wyskoczył. O, o, jo, jaką twarz on ma. Szybko, szybko, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi. Ale on jest straszniejszy, ten S C P. Ej, on jest jakiś mega creepy dosłownie. Trzeba walnę go z tego. A masz! Puf.
Puf, to nawalam go, patrzcie, puf, z tyłu działka dostaje. Tak, oddalamy go, oddalamy go, dobra, to go wybija po prostu, wybija go. Dobra, chodźmy teraz z tej strony, weźmy coś innego, czekaj, wezmę jakieś lasery, trzeba coś innego zastosować.
A masz.
A masz z elektryczności, po, po pierwsze go prądem, prądem go daję, patrzcie, prądem dostaje. Jo, jaką ma twarz w ogóle. O, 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 on próbuje się dostać, uciekajcie, dziewczyny. Szybko, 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 szybko! Trzeba go jakoś rozwalić. Wejdźmy do tego pomieszczenia i może go tutaj spalimy. Dobra, weźmy, dajmy teraz tutaj, wejdźmy. Okej, szybko, żeby tylko nie mógł przejść. Zamknijmy to, zamknijmy to, zamknijmy to, zamykaj. A, przepraszam. O, o, przepraszam, przepraszam, otwierajcie, otwierajcie. Szybko, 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 dobra, jest. Zamyka się. Okej, zamknęło się, dobra.
On jest za oknem.
Jest, idzie, idzie, idzie. Bierzcie teraz coś, o, do ognia musimy go rozwalić na ogień. Dobra, weźmy flame, flame weźcie. Dobra, uwaga, on tu zaraz będzie próbuje wejść. Patrz, idzie.
To wy go rozwalcie, ja pójdę do łazienki.
Trzy, dwa, jeden, nawalamy go! Ama! Z ognia go! Z ognia go!
Dobra, masz!
A masz, padaj, padaj, padaj! Musimy go spalić, dobrze, dawajcie, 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 padaj!
A masz!
Mocno, poważnie! Jeszcze raz, dostaję mega mocno! Woohoo! Let's go i padł! Dobra, rozwaliliśmy go.
Uuu, udało się!
Okej, chodźmy schować, chodźmy, chodźmy spać lepiej, chodźmy spać, dobra, nie, ja się boję, co to była za noc, tu normalnie nowy, straszny S C P do nas przyszedł. Dobra, wiecie co, idziemy, może to był tylko po prostu sen, chodźmy spać. Ja już nie, ja w nocy nigdy nie wychodzę, nie? Zamykamy to, zamykamy to po prostu, każdą stronę zamykamy, nie? Bierzcie ziemię, musimy zamykać drzwi, pamiętajcie, w nocy zamykajcie drzwi, żeby nikt do was nie wszedł, musimy mieć to zamknięte. Tutaj stawiamy ziemię, zamykamy. O, tutaj nie ma żadnego wejścia.
Nie ma nas, nie ma wejścia.
Bo uwaga, żeby tu nie wpaść, ja tu zabuduję deskami.
Tak. O, zamknięte jest elegancko, zobaczcie, i teraz nie można wejść, z każdej strony, no. I tutaj dajcie ziemię, tam idź zamknij. I tutaj też zamykamy oczywiście na klucz, tu o, pyk, postawiamy raz i dwa, nie ma wejścia, po prostu blokujemy drzwi. I tutaj tak samo, tak jest, o. I teraz wtedy nie wejdziecie, zamykajcie zawsze drzwi, trzeba zamykać. No i idziemy do góry, chodźmy spać. Dobra, ja już lepiej będę po prostu idę zasnąć, żeby był dzień tylko, bo się boję. Idziemy spać już teraz, chodźcie do łóżeczka.
Dobra, czyli robimy dzisiaj wspólne nocowanie. Woohoo!
Jest nocowanie u SmileSlow Team!
Idziemy na party!
Dobra, będziemy, idziemy spać, a wy widzowie możecie szybko wejść na mój sklep, jak wam się podobało, to wpadajcie na SmileSlow Team, link macie w opisie, nowe lampki czekają na was, do każdego zamówienia wrzucam zdjęcie z autografem, z podpisem, patrzcie jak ładnie świeci Shiba, zmienia kolory, także wpadajcie, jest oczywiście do tego pilot, możecie sobie zmieniać różne kolory, jakie chcecie, mocno świecą, także zapraszam, link w opisie, SmileSlow Team!
Squid Game, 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 game. Lalka patrzy się, idź na zielone, stój na czerwone.